Byłem w łonie matki.
Oj, Zbyszko, wiesz, co ci powiem? Z kołtuństwa zawsze można się wyswobodzić.
Nieprawda, tobie się wydaje, że ty jesteś taka wyzwolona, włos zrobiony, ładnie ubrana. Masakra.
Oj, dobra, wiesz co, lepiej mi powiedz, czy się w ogóle uczyłeś grać na tym instrumencie?
Ja? Nie znam ani jednej nuty. To wychodzi ze mnie, ja po prostu to czuję. We mnie się tłucze. O, a wiesz co? Jesteś wcale, wcale...
<laughs> Zbyszko, daj mi spokój.
Dmuchać, moja droga, dmuchać. For you.